Ja powiem generalnie tak. Poluję na jakieś kuszale. Na jakieś legiany. Nawet na odogarony. Przecież zapomniałem, że jeszcze ten pierdzielony chomik nawet nie był tłuczony. O, znowu zapomniałem o muzyce. To spokojnie. Zrobię to nawet od razu. Zrobię tak. O. Cyk. Na 20. O, lepiej? Pardon. Okres przebijający. Ja gram poza nagrywkami, to mam po prostu swoją muzykę, więc mówię, cały czas o tym zapominam. Chyba dwa razy zapomniałem teraz. Dobra, leć tam. Znaczy w sumie biliśmy tego, czarnego Paolumu, nie? Ale to i tak czarny Paolumu imo jest mocniejszy od swojego jakby pierwowzoru, oryginalnego gatunku. Bo to jest w ogóle hit. Czarny Paolumu jest w ogóle odporny na smoka. Chyba, tak mi się wydaje, że jest odporny na smoka. Tak w sensie żywioł smoka, tak samo w sumie jak czarna diabla. Zaczynam podejrzewać. W sumie pytanie jak Nargacuga, bo pewnie jeżeli Nargacuga też, to może po prostu wszystko, co jest jakby, wiecie, ma jakby czarne namaszczenie, w sensie czarną skórę, w sumie łuski. Jest odporne na żywioł smoka, ale nie wiem. Ale tamten jak kurde pluje swoimi chmurami, to jeszcze usypia, a ten po prostu dmucha. Nie wiem, jakim cudem jeszcze tego chomika wcześniej nie biłem, no. Powinien go w sumie albo zaraz przed, albo zaraz po. O tym koralowym pukej pukej kasować. Dosiad nie wszedł. Czemu tak? Nie podoba mi się to. A mam fooda. O ty chamie najgorszy. Już podskoczyłem, no. Jaki fart, że to poszło Gadżalaka, nie? Ej, co jest?
Chłopa dosiąść nie można. Paolumu! Czy ty wiesz coś więcej niż ja? No kurde! Kolejny z wiatrami. No. Tak ma być. On taki w sumie chyba ciemniejszy jest, nie? W tej wersji zahartowanej. Aż musiałem spojrzeć na minimapę. Nie, no ten jest zahartowany. Ale taki Paolumu zwykły, on jest taki chyba po prostu jaśniejszy, taki jest cały bielutki, a tu widać, że jest taki ciemnawy. To nie wiecie, że to jest taki nieśnieżno-biały. Dobra, mordo, nie masz enrage'a, więc wiesz, z czym to się wiąże. Chociaż poczekaj. A, brałem z ciebie macy, także luz. Ne, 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 żadne plucie. No, gleba. Kołowrotek na łeb. O, tam proknął wybuch. Mam nadzieję, że na nim, a nie na tym szamosie, który tam się akurat pałętał. Dobra, dobra. Daleko nie mam. Już sobie lecieć. To sobie weźmy. Nie wiem, trochę mnie to wybiło z tropu, jeżeli mam być szczery, że tak w sumie 3-4 skoki zrobiłem mu? Bez dosiadu? Rebafik. A, ty tam jesteś, sorry. Ja już tam chciałem biec. Dobra, bez ostrzenia, mam cały jeszcze biały. Już wiem, że fioletowy to jest lepszy modyfikator, ale w tym secie nie wiem, mam chyba nie wiem w sumie ile hitów fioletowych. 50 max. Ale to taki max, naprawdę. No, uciekaj od niego! Uciekaj! Dobra, szczerze już wolę dostać z tych kolców niż z jego japy. O. Dobry ziomek Robal.
No co ty kombinujesz? A skrzydło ma złamane. Znaczy uszkodzone. Dobra, chłopie, bo mnie... A, nie mam ten. Nie mam miejsca. Więc nie flesznego. O kurde! Dobra, koniec jaj. Mnie zaraz jakiś chomik na sterydach mnie skasuje, nie? Znaczy w razie czego mam resajkę z Vigorosy, ale no bez przesady, że jakiś chomik mi ją nawet zużyje. To powinien być clean, no. Na glebę. Normalnie, tak o. Właź do trapa. No. To uspokoić tego chomika. Chłop nie ma enrage'a. Więc ja chcę mu skoczyć. O strong. Jest strong. Won mi stąd! No rozłóż się jak Ratiana. Tak, idź gdzieś tam. Poszedł mi stąd. Dobra, chłop lata. Tak, jeden profilaktyczny. Dobra, tak. Może spadnie? Dobra, spadł! Ale się połamał. Dawaj, biegnij! Bufy mi się zaraz skończą. Mech, mech, mech. Nie. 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 Studuj go! No i ciul, Erek. Dobra, pełkę zakładamy. Malza, wiem, że do mnie pisałeś, ale nie mam teraz jak. I dosiadł na Enrage'u, gitara. O, dzwoni do mnie. Halo?
Mam dla ciebie zagadkę.
Czekaj, Malza, bo tłukę się z chomikiem, nie mogę teraz.
Dobra, czekam na Discordzie.
Wiem, widziałem, nie mogę odpisać, bo mówię, tłukę się z chomikiem. Nie, nigdzie nie uciekasz. Jakby kto pytał, ja i Malza po prostu.
Takie tam duo. Ty, on się całkiem wyglebał. A nie, wstał. Myślałem, że oprócz blinda to aż stuna dostał. Miałem pytać, co się stało. Właź tego trapa, nie denerwuj mnie. Dobra, chcesz, to uciekaj. Albo robalem go. Nie. Już myślałem, że go robalem zestrzelę, bo w sumie dostał dużo damage'u na pysk, więc naprawdę mało mu brakuje, żeby zginął. Coś tu gdzieś jeszcze leży. To sobie weźmy. Nie, no dobra, nie ma nic. Także idziemy go wysadzić. Ja w sumie praktycznie nigdy tych bomb trujących nie używam, aczkolwiek nie wiem, czy ja chcę teraz te spalić bomby. Dobra, spalę. Dla odmiany. I wysadzimy go. Dobra, on ma łeb tak. Czyli tu, wydaje mi się, i nie wiem, tu. A ja procy nie mam, o. To ładnie się porobiłem. Weźmy ten trzaskorzech. Powinien zginąć od tego. Okej. Albo go nie trafiły wszystkie bomby. No, dobra, dostał kołowrotkiem. Prawdopodobnie któreś bombą po prostu nie dostał, ale nie przypatrzyłem się po prostu. Wydaje mi się, że na pewno były dwie moje i chyba Gadżalaka mógł postawić trzecią. Więc Może ta jedna, która stała tak bardziej tutaj z boku? Bo on w sumie poleciał prosto do przodu. Chociaż nie, nawet on nie poleciał prosto do przodu, po prostu... Może ja je wysadziłem po prostu tym, że na niego wskoczyłem. Nie wiem. Najważniejsze, że duel zakończony, potwór pokonany. GG. Szukamy kolejnego oponenta do upolowania.